Witam, witam serdecznie wszystkich inwestorów. Dzisiaj o poranku będziemy sobie dzisiaj opowiadać o tym, co się może wydarzyć podczas dzisiejszego dnia, ale na samym początku przypominam, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, więc to, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Mam nadzieję, że to jest bardzo czytelne. I szanowni inwestorzy, dzisiaj temat będzie powiązany z obligacjami, ale też z czynnikiem, który, mo- który może doprowadzić do tego, że te rentowności pójdą dalej w dół, ponieważ inwestorzy widzą, że zaczyna się materializować strach. Strach na giełdach papierów wartościowych związany ze wzrostami rentowności amerykańskich obligacji. Dzisiaj o poranku jesteśmy dokładnie na tych samych poziomach, gdzie byliśmy wczoraj na zamknięciu, więc inwestorzy się zastanawiają oczywiście, co dalej. I przypominam, szanowni inwestorzy, mówię, że mówię do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w iX Asset Management. Przypominam, że jesteśmy teraz w trasie i spotykamy się z inwestorami, którzy chcą dołączyć do kapitałów, którymi za-, ja zarządzam, więc jeżeli jesteś zainteresowany wypełnieniem wszystkich dokumentów, jeżeli jesteś, jesteś gotowy dołączyć do tych kapitałów, którymi zarządzam, zachęcam do kontaktu na adres e-mail podany poniżej, no i do umówienia takiego indywidualnego spotkania. I lista miast, przypominam, jest w tle, a w przyszłym tygodniu będziemy wizytować południową Polskę, Wrocław, Katowice, Kraków, więc zachęcam jeszcze raz do umawiania na takie indywidualne spotkania. Szanowni inwestorzy, to rzut oka na najważniejsze wydarzenia, które miały miejsce od naszego ostatniego spotkania. Przedstawię Wam to, czym teraz o poranku żyje świat poza rentownościami, które tak naprawdę się nie zmieniły, a to oznacza dobrą wiadomość dla popytu na ryzyko, bo wczoraj indeksy giełdowe próbowały rosnąć na fali tego, co się wydarzyło na rentownościach amerykańskich obligacji, ale zanim do tego przejdziemy, szanowni inwestorzy, przechodzimy już do najważniejszej części tego naszego dzisiejszego spotkania, czyli zakładają, że będzie spadać. No i o co dokładnie, szanowni inwestorzy, chodzi? Tutaj widzimy, że inwestorzy zastanawiają się, że w najbliższym czasie może dojść do spadków ceny ropy naftowej, ponieważ OPEC Plus zamierza w najbliższym czasie zwiększyć podaż, wydobycie ropy naftowej i, szanowni inwestorzy, in, rynek zaczyna powoli zakładać, że jeżeli w pierwszym kwartale średnia cena ropy naftowej Brent była w okolicach siedemdziesięciu pięciu dolarów, jak wynika tutaj z tego artykułu, w drugim kwartale jest to około sześćdziesiąt pięć amerykańskich dolarów, to w trzecim kwartale będzie to około pięćdziesiąt pięć amerykańskich dolarów. I tak to widać na wykresie: w pierwszym kwartale okolice siedemdziesięciu pięciu na Brent, w drugim kwartale okolice sześćdziesięciu pięciu. No i zobaczymy, czy w trzecim kwartale uda się rzeczywiście zbić cenę ropy naftowej Brent do poziomu pięćdziesięciu pięciu, co by oznaczało, że ropa W T I mogłaby spaść w okolice sześćdziesięciu pięćdziesięciu dolarów jako takiej średniej w kwartale i oczywiście każdy taki spadek to jest fantastyczna wiadomość dla Amerykanów, ponieważ po pierwsze zmniejsza koszty życia przeciętnego Amerykanina, zwiększa szanse Donalda Trumpa na reelekcję oraz na, w, w, na wygraną w kolejnych wyborach do kongresu. Pozwala oczywiście przede wszystkim na zwiększenie presji na dezinflację. To pozwolić będzie na obniżki stóp procentowych. To będzie działać oczywiście na wzrost atrakcyjności akcji oraz oczywiście będzie także działać na rzecz spadków rentowności amerykańskich obligacji. Dlatego też moim zdaniem jesteśmy teraz bardzo blisko ekstremów na rentownościach i warunek jest jeden. Oczywiście ropa naftowa musi systematycznie spadać i jeżeli tak będzie, powinniśmy się z tego bardzo, bardzo cieszyć. Będzie to wielka pożywka do hossy, do kontynuacji tendencji wzrostowej na indeksach giełdowych. Indeksy giełdowe powinny zareagować niezwykle pozytywnie z każdym dolarem spadku ceny ropy naftowej i powinny się zwiększać wtedy oczekiwania co do głębokości obniżek stóp procentowych, więc cieszmy się z tego, że inwestorzy za-, z-, zaczynają zakładać, że systematycznie z kwartału na kwartał będziemy na coraz niższych poziomach na ropie naftowej i przypominam, jeżeli rzeczywiście się będzie materializować ten scenariusz, to Donald Trump będzie zyskiwał coraz silniejsze karty w rozgrywce geopolitycznej z Rosją, a Rosja z każdym kolejnym miesiącem będzie tracić swoją silniejszą pozycję. Amerykanie po prostu będą straszyć Rosjan tym, że powieli się schemat z lat osiemdziesiątych, gdy Ronald Reagan mocno spuścił cenę ropy naftowej, a Z S R R wtedy zbankrutowało, więc cieszmy się z tego, że ropa naftowa już spada, a ma dalej spadać, zwłaszcza w kolejnych kwartałach i w drugiej połowie tego roku. I o to chodzi w dzisiejszym spotkaniu. Po prostu rynek zakłada, zakładają, że będą spadki ceny ropy naftowej. Dlatego też, szanowni inwestorzy, jeszcze raz przypominam ten wykres. Chodzi o ropę Brent, która jest wyżej notowana niż ropa W T I. No i, e, do tego tematu oczywiście będziemy wracać bardzo systematycznie. E, kolejny ciekawy temat, który jest teraz przez rynek rozgrywany, to to, że szykuje się prawdopodobnie najgorszy tydzień dla amerykańskiego dolara od miesiąca, więc im wyżej zakończymy nad poziomem jeden trzynaście dzisiejszą sesję, tym większa szansa na pozytywne reakcje, zwłaszcza rynków w Europie, ale oczywiście moim zdaniem także wszystkich innych aktywów na całym świecie. No i tak jak powiedziałem, żyjemy tym, co się wydarzy na amerykańskich rentownościach i widzimy tutaj korelację między zachowaniem rentowności. Jeżeli one rosną, indeksy giełdowe spadają, a jeżeli rentowności spadają, indeksy giełdowe w Stanach mają tendencję do tego, żeby rosnąć.
E, I e, psychologiczne poziomy, przypominam, pięć na amerykańskiej rentowności trzydzieści, na trzydziestce i na rentowności dziesiątki to jest poziom dokładnie pięć, cztery pięćdziesiąt. Teraz jesteśmy na poziomie cztery pięćdziesiąt trzy. Jeżeli podczas dzisiejszej sesji doszłoby do dalszych spadków rentowności, byłaby to zachęta i zaproszenie do nawrotu tendencji wzrostowej na indeksach giełdowych. No i zobaczymy, czy tak będzie. I z, z tych ciekawostek, które się pojawiły w ostatnim czasie, myślę, że warto też zwrócić uwagę, że banki z Wall Street rozważają wydanie wspólnego stablecoina, donosi Wall Street Journal. Szanowni inwestorzy, przypominam, te stablecoiny mają być powiązane z amerykańskimi obligacjami, zwłaszcza dziesięcioletnimi. Na razie kapitalizacja tych stablecoinów jest niewielka, a gdyby to, te nowe prawo, które jest teraz uchwalane, weszło w życie, pozwoliłoby to na znaczący rozwój stablecoinów powiązanych z amerykańskimi obligacjami, co, do, co dawałoby przestrzeń do powstania gigantycznego, nowego, kolejnego popytu na, ze strony, e, ze strony instytucji finansowych, które by wchodziły w tego typu instrumenty. Dlatego też moim zdaniem warto też rozważać, czy czasem takie pompowanie i wzrosty rentowności nie są po to, żeby w żeby os-, ostatecznie w tym roku te rentowności były zanotowane, żeby ci inwestorzy, którzy rozważają stworzenie nawet takiego wspólnego stablecoina przez najważniejsze banki, inst-, instytucje finansowe z Wall Street, żeby zakupić te obligacje po niezwykle atrakcyjnych cenach, czyli po niskich cenach przy wysokich poziomach rentowności, ale do tego będziemy wracać. Szanowni inwestorzy, za chwilę jeszcze rzut oka na to, co się teraz, co się dzisiaj planuje, jeżeli chodzi o dane makroekonomiczne, bo przypominam, wczorajsza sesja była najważniejsza w tym, w tym tygodniu, a jak widzimy tutaj na danych makroekonomicznych, najciekawsze będą dzisiaj dane makroekonomiczne. Widzimy, nie ma ich zbyt dużo dla Europy, praktycznie ich nie ma, dla Stanów Zjednoczonych mamy informacje z amerykańskiego rynku nieruchomości, jednak na chwilę obecną ten rynek nie jest przez szeroki rynek bardzo ściśle monitorowany. Dlatego też wygląda na to, że ta dzisiejsza sesja będzie po prostu sesją na przeczekanie, na doczekanie, ale też sesją testu sentymentu, a ten sentyment moim zdaniem jest uzależniony te-, od trendów i tendencji, które się pojawią na amerykańskich rentownościach, ponieważ no, mija dzisiejsza sesja w Azji i jakoś nie ma kolej-, kolejnej fali mocnej wyprzedaży japońskich obligacji, dlatego też jak za chwilę zobaczymy na wykresach, widać delikatny optymizm. Jeżeli chodzi o, o obserwacje oczekiwań co do przyszłości stóp procentowych, to widzimy, że też praktycznie nic się nie zmieniło. pięć procent prawdopodobieństwa, że będzie obniżka stóp procentowych w czerwcu, osiemdziesiąt dwa procent, że we wrześniu i dwieście cztery procent prawdopodobieństwa, czyli pięćdziesiąt jeden punktów bazowych w rynku obniżek stóp procentowych do końca tego roku. I jeszcze raz przypominam, jeżeli będzie się materializować ten scenariusz spadków rento-, rentowności, spadków ceny ropy naftowej, to te oczekiwania co do przyszłości stóp procentowych powinny też pokazywać na zwiększenie szansy na głębsze obniżki stóp w Stanach Zjednoczonych. Szanowni inwestorzy, to za chwilę przechodzimy do wykresów, do kolejnej części naszego, naszego spotkania. I co nam mówią dzisiaj wykresy o poranku? Przede wszystkim indeksy giełdowe w Chinach rosną. W Japonii też mamy delikatny optymizm. Dzisiaj o poranku euro-dolar znowu jest nad poziomem jeden trzynaście. Dlatego też mając na uwadze, jak zachowają się, zachowają się kontrakty terminowe w, na Wall Street, gdzie jesteśmy blisko zera, ale mając na uwadze zachowanie DAX-a, gdzie indeksy giełdowe rosną, myślę, że czeka Europę raczej optymistyczna sesja niż pesymistyczna. No i myślę, że oczywiście, że jeżeli te, ta tendencja na eurodolarze będzie się utrzymywać, to jest to też dobra wiadomość dla polskiego parkietu. Obserwujemy oczywiście także zachowanie złota, gdzie mamy nawrót nad trzy tysiące trzysta dolarów, to jest dobra wiadomość. Obserwujemy także miedź w okolicach dziewięć tysięcy pięćset, wszystko co powyżej dziewięć tysięcy pięćset sprzyja apetytowi na ryzyko, wszystko co poniżej dziewięć tysięcy pięćset sprzyja pesymizmowi, nastawieniu, że będą spadki. Obserwujemy tradycyjnie oczywiście też zachowanie amerykańskiej obligacji. W tym wypadku widzimy tutaj możliwość spekulacji na jakąś formację dna, ale potrzeba po prostu mocniejszego impulsu i zwłaszcza pokonania cztery pięćdziesiąt na dziesiątkach i przypominam piątki na amerykańskich obligacjach trzydziestoletnich, a sam Bitcoin dzisiaj jest w miarę stabilny, ale cały czas mijają kolejne godziny, jesteśmy nad psychologicznym poziomem sto dziesięć tysięcy. Dzisiaj zadaniem tych wszystkich, którzy są na kryptowalutach, jest dowiezienie wybicia na nowe maksima wszechczasów i nad psychologiczny poziom sto dziesięć tysięcy na wykres tygodniowy na rynkach regulowanych. Jeżeli tak się stanie, to moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że w kolejnych dniach, w kolejnych tygodniach będziemy świadkami kontynuacji tendencji wzrostowej, która może nawet przyspieszyć, jeżeli będzie spadek rentowności, bo i, oblig- bo i moim zdaniem Bitcoin też będzie w taki sposób reagować, jeżeli dojdzie do spuszczenia rynku amerykańskich rentowności na coraz niższe poziomy. Bitcoin powinien się z tego cieszyć, ale dzisiaj jeszcze raz przypomnę, najważniejsze zadanie dla popytu jest utrzymać nad, nad poziomem sto dziesięć tysięcy na wykresie tygodniowym i naprawdę powinno być bardzo dobrze. Najważniejsze wsparcie moim zdaniem okolice sto pięć sto sześć tysięcy teraz na tej kryptowalucie.
No i ropa naftowa oczywiście, jeżeli się wszystko będzie materializować, te scenariusze optymistyczne będą realizowane, czyli spadkowe, to im bardziej ropa będzie spadać poniżej sześćdziesięciu dolarów, ropa W T I, tym oczywiście lepiej dla globalnego popytu na ryzyko. Na razie spekulacja jest cały czas taka, że ropa naftowa spróbuje zagrywki na jakąś formację podwójne dno, tutaj linia szyi sześćdziesiąt pięć, dlatego też poziom sześćdziesięciu dolarów to jest punkt odniesienia, sześćdziesiąt pięć opór i dopiero złamanie poziomu sześćdziesięciu dolarów pozwoli na bardziej prawdopodobne scenariusze pro-spadkowe w kierunku tego wsparcia pięćdziesiąt pięć dolarów. No i oczywiście wtedy sekwencja tworzących się szczytów będzie pokazywać, że każdy kolejny szczyt jest ustanowiony niżej, a to będzie zachęta do tego, żeby złamać poziom pięćdziesięciu pięciu dolarów. To tak sytuacja wygląda. No i oczywiście na koniec, na koniec polskie aktywa. Dlaczego to jest takie istotne? No ponieważ my, jak przypominam, rynek już teraz rozgrywa, że kolejnym prezydentem zostanie pan Nawrocki. Tak pokazują wszyscy bukmacherzy wczoraj wieczorem. Sprawdzałem jeszcze najbardziej bieżące stawki i rzeczywiście cały czas wszyscy bukmacherzy prognozują, że wygrana będzie należała do pana Nawrockiego, więc rynek to teraz już dyskontuje, uwzględnia w cenach. No i myślę, że bardzo prostym takim miernikiem, jak bardzo czynnik polityczny wchodzi w grę, jest bardzo proste śledzenie tego, jaka jest różnica między, w stopie, między stopą zwrotu w ujęciu daily między DAX-em a indeksem W I G dwadzieścia. I jeżeli DAX teraz rośnie o jedną dziesiątą punkta procentowego, to tak samo, jeżeli nie byłoby ryzyka politycznego, powinien rosnąć indeks W I G dwadzieścia. Każda różnica in minus powinna sygnalizować i pokazywać, jaka, jaki jest wpływ ryzyka politycznego na polskie aktywa, a wszystko co powyżej będzie oznaczało, że rynek uwzględnia ryzyko polityczne na plus i cieszy się z tego, co się dzieje. Dlatego też monitorujmy dzisiaj DAX-a równolegle do indeksu W I G dwadzieścia i zobaczymy, jaka jest skala wpływu ryzyka politycznego, które się urodziło, bo tak naprawdę nie chodzi o to też, kto zostanie prezydentem, ponieważ realizacja scenariusza, że prezydentem zostaje pan Nawrocki, silnie, bardzo dynamicznie wzrasta wtedy prawdopodobieństwo przyspieszonych przedterminowych wyborów parlamentarnych do, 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 do naszego Sejmu i Senatu na jesieni bądź też na początku przyszłego roku, bo jak widzimy, tak naprawdę te wybory to jest plebiscyt. Czy zmiana władzy półtora roku temu jest efektywna, skuteczna, czy ludzie się z tego cieszą, czy też nie. Dlatego też, jak widzimy, kandydaci na prezydenta nie przedstawiają jakichś spektakularnych programów. Po prostu to jest wielki plebiscyt. No i zobaczymy, co dalej. Śledzimy, śledzimy Moim zdaniem przede wszystkim bukmacherów, sondaże w drugiej kolejności, bo, ponieważ no, u bukmacherów to ludzie własnymi pieniędzmi obstawiają, kto zostanie prezydentem. No i moim zdaniem w taki sposób należy do tego podchodzić. Dzisiaj jest podobno jakaś debata o dwudziestej chyba prezydencka, więc wieczorny live będzie po debacie, już teraz uprzedzam, a przed sesją w Stanach Zjednoczonych zrobimy sobie live oczywiście z komentarzem przed sesją w Stanach, na który serdecznie zapraszam. To szanowni inwestorzy, będziemy za chwilę przechodzić do pytań i odpowiedzi. Zachęcam do tego, żeby, żeby zadawać pytania i brać udział w naszej ankiecie. Jest bardzo prostym pytaniem, czy według Ciebie ropa naftowa będzie spadać, bo nasze spotkanie jest, jest pod takim tytułem, że zakładają, że będzie spadać, a ten tytuł odnosi się do ropy naftowej. Więc zachęcam do pytań i odpowiedzi, do oddawania głosów w naszej ankiecie. Ponad sto już głosów i bardzo proste jest pytanie. Dobra, to pytania i odpowiedzi. Witam Piotrze, dzisiaj trzeba obserwować, bo Nasdaq wygląda na sporą korektę, a euro ma na duży wzrost. Pan Piotr, dobra, dzięki. Ciekawe, co się stanie. Można prosić tak, jak można prosić o informację, jak duzi gracze się pozycjonują na euro i na Nasdaqu. Panie Piotrze, dzisiaj po sesji ten raport jest przekazywany, więc dzisiaj po sesji w Stanach Zjednoczonych będziemy się do tego odnosić, ale przypominam, ostatnie informacje były takie, że jest zdecydowanie silniejszy popyt na spółki technologiczne niż na indeks Standard and Poor's. Dlatego też no, ja bym się nie zgodził z tezą, że tutaj czeka nas spora korekta na Nasdaqu. Jeżeli rentowności będą dalej rosły, to tak, ale jeżeli będą spadać, to moim zdaniem popyt na ryzyko szybko się obudzi, a spółki technologiczne będą prowadzić. No i przypominam, już za kilka dni mamy wyniki Nvidii do dyskontowania, więc to jest czynnik bardzo mocno sprzyjający apetytowi na ryzyko. Dobra, pan Obczaj Auto. Ja obstawiam lekką wyprzedaż na giełdach, realizację zysku, ale na koniec dnia wyciąganie, bo ludzie pozajmują pozycję na kolejny tydzień. Tak mi się wydaje przy tych danych. Dobra, dzięki Obczaj Auto, tak. I przypominam, mija także maj. Na rynku tak rzadko się pojawia stwierdzenie sell in May and go away. Nasza społeczność, przypominam, na początku maja wybrała, że ten scenariusz będzie, będzie się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku materializował. Ja osobiście uważam, że się nie będzie, ale jak będzie, to się okaże, zobaczymy. No, ale ja jestem też ciekawy, czy w końcówce maja będą, będą się pojawiały informacje, czy sugestie, czy ten temat w ogóle będzie przez rynek uwzględniany. Na chwilę obecną z moich Obserwacji wynika, że na świecie nie porusza się tego tematu. Rynek jest nastawiony na to, że w perspektywie trzech, sześciu, dwunastu miesięcy będziemy zdecydowanie wyżej niż ma to miejsce teraz, ponieważ wzrostowe odbicie o już prawie dwadzieścia procent od minimów, które były w kwietniu, sygnalizuje właśnie realizację scenariusza optymistycznego i dyskontowanie tego, że w drugiej połowie tego roku i na początku przyszłego będzie ożywienie gospodarcze. I jeszcze raz przypominam, wczoraj też przez amerykański kongres zaczął przechodzić pa-, pakiet obniżek podatków w Stanach Zjednoczonych, który był interpretowany nawet w taki sposób, że jest za duży, stąd też rentowności szły do góry, że mają być zbyt mocne te obniżki podatków. Jeżeli to do, jeżeli do tego dojdzie, oczywiście byłby to też czynnik mocno wspierający amerykańską gospodarkę i giełdę papierów wartościowych, no ale to musi być ostatecznie zatwierdzone i zobaczymy. Dlatego też moim zdaniem jest większa, zdecydowanie większa szansa na wzrosty niż na spadki. Witam Nord. Jakie formacje harmoniczne i FIBO, jeżeli fi-, formacje harmoniczne i FIBO działają, to Nasdaq powinien zaliczyć korektę na dziewiętnaście pięćset, dziewiętnaście trzysta. Dobra, dzięki Piotr, dzięki. Witam Maciek. Ok, Ma-, Mati się zgadza z Piotrem. Podobno inflacja funta wzrosła o trzy procent. No, panie Piotrze, my funta brytyjskiego mniej obserwujemy, to jest coraz mniej atrakcyjna para i, no, i kurs walutowy. Ok, Jeż... Pan Tadeusz, jeśli w kwestii korelacji mamy do czynienia, mam na myśli surowce rolne, szczególnie kakao, kawę i dolar. Teoretycznie, panie Tadeuszu, im bardziej dolar się osłabia, tym bardziej te surowce, o których pan mówi, surowce rolne też powinny iść do góry. Dobra. Witam Maciek. Dobra. Szanowni inwestorzy, czy są jeszcze jakieś pytania? Jak nie ma, to będziemy powoli kończyć nasze spotkanie. Widzimy się dzisiaj około godziny piętnastej, piętnastej trzydzieści. Kończymy naszą ankietę z prostym pytaniem, czy ropa naftowa według Ciebie będzie spadać i wyniki są takie, że pięćdziesiąt dziewięć procent z nas spodziewa się, że tak będzie, że nie dwadzieścia procent, dziewiętnaście procent, że nie ma zdania na ten temat, więc nasza społeczność jest nastawiona, że teza, zakład, która jest bazową w naszym spotkaniu, e, którą też zakłada Wall Street, że będzie się materializować. To dzięki za spotkanie. Przypominam, że mówię do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w iX Asset Management. W tle jest lista miast, gdzie wkrótce będziemy się spotykać z inwestorami, którzy są zdecydowani do tego, żeby dołączyć do kapitałów w ramach usługi Asset Management. Więc jeżeli jesteś z południa Polski, a w przyszłym tygodniu będziemy właśnie we Wrocławiu, w Opolu, w Krakowie, w Katowicach, w Poznaniu, w Łodzi, to zachęcam do kontaktu, do wysłania zgłoszenia na adres e-mail podany poniżej. No i Przede wszystkim zachęcam do śledzenia moich wyników inwestycyjnych na stronie naszej firmy inwestycyjnej. To dzięki za spotkanie. Widzimy się i słyszymy, szanowni inwestorzy, w kolejnych odsłonach. Zobaczymy, gdzie nas to wszystko doprowadzi. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!